Okej, zacznijmy eliminację. Chodźcie, drużyna, lubię pracę. Okej, zacznijmy eliminację, więc wszyscy są safe, tylko XD, Bejba i Klocek. Wy, ostatnia trójeczka. Dwie osoby dostały dwie głosy, jedna osoba dostała jeden głos. XD, jesteś safe, bo masz jeden głos. Więc teraz mamy remis, więc żeby być safe, musicie walczyć. 3, 2, 1. Ha! Ha! Nie, nie puszczaj!
O, dobra.
Okej, więc dzisiejszy wasz challenge, co wytłumaczę wam. Musicie zatańczyć, ta drużyna nie wiem, co zatańczy. 3, 2, 1 jest na eliminację. 3 na start, go. Lubię plecki, jesteście. No wiem, za. Czy pomożecie mi odnaleźć zagadki tego show? Okej, niech będzie. Okej, to jest koniec filmu. Zagłosujcie, kto powinien być eliminowany. Papatki! Jest, w końcu! Wow, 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 wow. Dzięki za oglądanie. Pa! Co?